Wiwat Sejm! Wiwat naród! Wiwat wszystkie stany! Wieje, wieje ten okrzyk, szumi chorągwiany, orlem kracze i płynie na wichrze stuleci i w błękicie kometą roziskrzoną świeci, jakby Arka Bożego z narodem przymierza, jak tęcza matejkowska nad nami rozpięta. Wieje, wieje ten okrzyk i w niebo uderza i z nieba wraca echem dziś. W dzień tego święta tak powtarza, tak wola, tak wiernie pamięta. Wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany. Tym potrójnym wiwatem, siedmioma słowami, zdaniem siedmioramiennym, jak w srebrnym świeczniku zapalony, w ciemnościach zabłyska przed nami. I wszystka mądrość nasza w tym jednym okrzyku, wszystka mądrość po szkodzie, wszystka duma nasza i rozum polityczny. Spogląda dokola, widzi niebo i ziemię, i fale Bałtyku, i drzewa białowieskie, i tatrzańskie ściany, i tchu nabiera w płuca, i tak dzisiaj wola: wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany! I tak właśnie powtarza, tak właśnie ogłasza. Chcę, by moja ojczyzna śliczna i wspaniała była jak mak czerwona i ponad śnieg biała. Chcę, by się biel z czerwienią, niby tlo z ozdobą, zawsze zgadzały, nigdy nie gryzły ze sobą. Nie chcę Polski szlacheckiej, ni Polski endeckiej, ani drobnomieszczańskiej, księżej, ani świeckiej, robotniczo-włościańskiej, żakowsko-studenckiej, ani proletariackiej, ni inteligenckiej. Polska to jest coś więcej niż każdy przymiotnik, w który ją zechce zamknąć pan, chłop czy robotnik. Dzisiaj się maj młodością wiosenną zieleni, dziś się różowym kwieciem wysypią kasztany, wiatr z kwitnącej wiśni śnieg pachnący zwiewa i niebo się lazurem połyskliwym mieni. Polonezem zaczyna się wiosna i śpiewa wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany. To znaczy Polityka zmieniona w marzenie. To znaczy, że się spełnia przed świata obliczem wszystko, co się melodią zaplata w Chopinie, to wszystko najpiękniejsze, co jest Mickiewiczem, Norwidem i Matejką, Skargą i Słowackim, co w powietrzu trzepoce hejnalem mariackim, co jest brzozowym listkiem zielonym na lwowskim cmentarzu małych dzieci w Gaju Łyczakowskim. To wszystko, co nam tutaj samotnym i smętnym w Londynie, w mieście cudzym, w mieście obojętnym, tego dnia dzwoni w uszach, śpiewa, nie przestaje i łzy wyciska z oczu i siły dodaje. I jeszcze nie pozwala tracić animuszu, i jeszcze każe czekać i nastawiać uszu, nie wierzyć w cudze bajki, szepty i androny, lecz tylko nasłuchiwać. Kiedy z polskiej strony odezwie się głos ludzi wolnych, ludzi dumnych, ludzi mądrych po szkodzie, po szkodzie rozumnych, nauczonych cierpieniem niewoli i biedy. Kiedy oni tchu w płuca nabiorą i kiedy podniosą krzyk majowy, śpiew niezapomniany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany! O roku ów, o wiosno cudowna, o maju, kto cię wtedy świętować będzie w naszym kraju?